Ten wieczór. Właśnie zajechaliśmy. Ale ogółem wam powiem, że tylko z pociągu wyszedłem. W pociągu mi widzowie zdjęcia robili na pamiątkę, a wyszedłem, żołnierze. O, jeden poznał mnie i spytał się, czy może mógłbym zdjęcie zrobić. Nie zgodziłem się. I ogółem dobrze, że państwo poprosiliśmy i ogółem zawieźli nas na miejsce. To taki krótki, nie wiadomo, czy ja dzisiaj lajta będę robił, muszę to wszystko po prostu zobaczyć. Tutaj chyba nie będzie internetu. Tutaj nie będzie. Nie wiadomo, jutro muszę sprawdzić to ogółem. A jak to będzie? Nie wiem, jak to będzie. O, bieda. Myślałem, że to będzie lepiej. A dobrze, nie musieliśmy. To było z 5 kilometrów. Śnieg i zimno. To ogółem nie wiem, jak to ogółem. Dobrze, chociaż farta mieliśmy i po prostu ktoś nas. Serdecznie te Państwo pozdrawiam i dziękuję. No i też z córeczką na początku i widzicie, niektórzy ludzie są wspaniali, ale niektórzy to są ogółem okrutni, tak samo jak Krzysztof. No, to porozmawialiśmy całe te, a kierowca powiedział, że o, ale ogółem mają oni swoje zajęcie, nikt nie musi nas po prostu oglądać. Niektórzy chcą oglądać nas, a niektórzy nie. I po prostu sami widzicie, bo normalnie wyglądam, normalnie się wypowiadam. I serdecznie tych żołnierzy też serdecznie, gorąco pozdrawiam ich i zrobili sobie zdjęcia na pamiątkę. Widzicie, jak to jest. No i dobrego wieczoru życzę wam. Trzymajcie się.